Siemaneczko, z tej strony Mr. Mamut. Ogólnikowo chciałbym dla Was nagrać filmik, dlatego też nagrywam. Filmik dotyczący dlaczego zniknąłem z internetu w sumie, bo ostatni filmik, jaki widzieliście, to był 2 lata temu i teraz pojawia Wam się na ekranie, jaki to był filmik. To jest taki wyjaśniający odcinek, tak będzie tytuł, wyjaśniający odcinek. Więc w tym odcinku po prostu wszystko opowiem, wszystko Wam wyjaśnię. No ale jak widzicie filmik, więc coś zaczyna iść do przodu. Ale nie przedłużając, zapraszam do oglądania i od razu powiem miłego oglądania. Chciałbym w sumie zacząć od tego, <clears throat> że 2 lata temu, a dokładnie już patrzę, 2 lata temu, 12 września to był ostatni odcinek. Spytacie się, Mamut, ale dlaczego? Mamut, dlaczego ciebie nie było? Mamut, gdzie ty byłeś? Mamut, co ty robiłeś? Pewnie się opierdzielałeś, nic nie robiłeś. Otóż powiem wam tak, chcę być z wami od samego początku szczery. W tamtym momencie zaczynały mi się kończyć pomysły do realizowania, ale mimo tego cały czas coś próbowałem. Miałem 2 nieudane projekty. Pierwszy to był serwer w Minecrafcie. Naprawdę, naprawdę, szczerze mówiąc, bardzo dobry plan. Pieniądze w miarę by się znalazły na to. I chciałem po prostu zrobić taki serwer, aby mieć z czego nagrywać, bo ten serwer był fajny. Ja mam nadzieję, że wrócę do tego jeszcze projektu kiedyś. W sumie część rzeczy z tego projektu mam cały czas przy sobie, więc mam nadzieję, że po prostu wrócę do tego kiedyś i zrobimy razem taki serwer, wszyscy razem. Ale pierwsze pytanko. Mamut, gdzie ty byłeś? Ogólnikowo powiem wam tak. Miałem przeprowadzkę. Przeprowadziłem się o ponad 500 km z mojej miejscowości takiej rodzinnej i aktualnie żyję sobie na Dolnośląskim, tam gdzie takie serki, kozie są i tak dalej. A, to śmieję się. <clears throat> Nie, ogólnikowo na Dolnośląskim aktualnie przesiaduję. Internet mam lepszy. Tu was zdziwię, internet, no nie uwierzycie, no światłowód, no naprawdę super ekstra, mega, mega bardzo dobry, ale nie mam sprzętu. W tym problem. Mam laptopa. W teorii laptop kosztował 4500, bo to jest Acer Nitro 5, Intel Core i5, Nvidia, tam jest bodajże 1660 Ti, w sensie TI, TI, no.
Ale jeżeli chodzi o nagrywanie, jest kiepski, jest naprawdę kiepski. Przez to, że miałem przeprowadzkę, zmiana pracy. Ale ta przeprowadzka była przez to, że musiałem zmienić pracę. To było już tak pewne, że zmienię pracę, że po prostu zająłem się szukaniem po prostu jakby pracy adekwatnej dla mnie. Jak niektórzy wiedzą, wcześniej byłem w pracy jako ratownik wodny. W sensie praca, służba, każdy to mówi na to jak chce, tak naprawdę. Byłem ratownikiem wodnym. Na pieniądze tak naprawdę no nie mogłem narzekać, było ok. Ale zmieniłem pracę, musiałem zmienić i przeszedłem na, nie uwierzycie, ale na bar. Jestem aktualnie barmanem, kręcę drinkami i wdowami. <clears throat> Śmieję się oczywiście, śmieję. Ogólnikowo tak, zmiana pracy, oczywiście nauka do tej pracy, wszystko od nowa, bo ja nigdy nie byłem w takiej pracy, więc musiałem się nauczyć. Zmiana pracy, zmiana miejscowości, no i właśnie ten laptop, czyli zmiana całego sprzętu. Aktualnie jestem w mieszkanku, w miarę okej. Naprawdę mieszkanko jest moim zdaniem fajne. I spytacie się, ale mamut, no 2 miesiące, może 3 by ci to wszystko zajęło. Tak, ale musiałem dokończyć sprawy, jeżeli chodzi o szkołę. Mam zdaną maturę, mogę się tutaj pochwalić tym, że mam zdaną maturę. I ogólnikowo, jeżeli chodzi o moje samopoczucie, które wtedy w 2022 było bardzo złe. I ogólnikowo związane po prostu z sprawami takimi, że tak powiem, sercowymi. Swój mamucik oczywiście znalazł taką jakby to odmienić. Mamut znalazł drugiego mamuta, ale ten drugi mamut okazał się słoniem, dlatego mamucik musiał się z tym słoniem pożegnać, bo ten słoń udawał mamuta, nie? To takie smutne trochę. Później mamut szukał, że tak powiem, nowych znajomości i tak dalej. To tak samo większość to były słonie. Nikogo takiego normalnego nie poznałem. To w sumie tyle, tak przeprowadzka, zmiana zupełnie znajomości i tak dalej, i tak dalej. I inne takie sprawy. Już nie chcę pokazywać palcem kto, co i tak dalej. Ja jestem z wami szczery, ale już nie chcę tak bardzo was w moje życie prywatne sprowadzać. Co bym chciał powiedzieć dalej, to jest to, że Mam pomysł, ogólnikowo przez to, że ten laptop nie daje sobie rady, a komputery, no wiadomo, są drogie. Aktualnie sobie odkładam, mam nadzieję, już takie typowe gameplaye, typowe nagrywki i tak dalej. Może ruszą pod koniec stycznia, ewentualnie luty. Takie już mówię wam, nagrywki co były kiedyś, ale 3 razy lepsze, mam nadzieję, nie? No wiadomo, jeszcze biurko muszę kupić. Krzesełka mam, tylko biurka nie mam. Takiego fajnego, okej, biurka. Aktualnie siedzę tak naprawdę przy stole. Jak wrócę na YouTube'a, to mam nadzieję, że po prostu zrobię wam od razu tak naprawdę room tour po, w sensie room tour po mieszkaniu. Ale chciałbym od razu powiedzieć, jedna z takich nieprzyjemnych sytuacji też ma być w styczniu, w sensie nieprzyjemnych dla mnie prywatnie. Odnośnie tego, tak jak powiedziałem, chcę być szczery, nie chcę nikogo brać na litość, nie chcę nikogo bawić emocjami, chcę po prostu wam powiedzieć wszystko, abyście wiedzieli, na czym aktualnie ja stoję i kiedy mam zamiar wrócić do nagrywania. Ogólnikowo w styczniu, na początku stycznia będę miał operację, trochę taką cięższą, ponieważ będę operowany podczas gdy dadzą mi śpiączkę, dadzą mi ogólnikowo, dadzą mi, jak to się nazywa, znieczulenie, ale nie znieczulenie miejscowe, w sensie znieczulenie miejscowe także, ale dadzą mi też znieczulenie do kręgosłupa. Trochę będę leżał na tym stole. Ogólnikowo jestem dobrej myśli. Mam nadzieję. Nie, nie, jakby co, ja się w mamutkę nie zamieniam, nie zmieniam płci, jest wszystko ok. Nie, tak się śmieję. Trzeba być dobrze nastawionym do całego życia, a nie tylko cały czas użalać się nad sobą. Mam takie podejście od pół roku, w sensie mam takie podejście od w sumie 2 lat, jakoś mniej więcej. I dokładnie tak, ja chcę wrócić na YouTube'a, ja chcę dla was nagrywać filmy, ja chcę robić z siebie debila, bo ja to kurczę kochałem. Jestem dalej family friendly, pamiętajcie, mamucik family friendly. Naprawdę, szczerze mówiąc, ja się bardzo cieszę, że aktualnie to nagrywam, bo naprawdę bardzo kochałem to. Niestety wspierających mi YouTube zabrał. Zabrał mi wspierający. No jak tak można, nie? Nie no, ja wszystko rozumiem. I ogólnikowo, tak jak powiedziałem, mam nadzieję dozbierać jak najszybciej do po prostu komputera stacjonarnego, aby zacząć już naprawdę fajne filmy robić.
Oczywiście filmy będą dotyczyć Minecrafta, ale co się u mnie zmieniło? Zmieniło się to, iż znalazłem sobie drugie hobby, oprócz nagrywania, ale to hobby, które znalazłem, też może być nagrywane. Otóż nie wiem, czy ktoś zbiera, czy nie, ale karty kolekcjonerskie TCG Pokémon. Tak, no i też w sumie wróciłem do gry w Pokémony, bo kiedyś kilka osób się mnie pytało, czy gram w Pokémony i tak dalej. Tak, gram, teraz jestem no life'em, jeżeli chodzi o Pokémony, więc to jest też mój drugi pomysł. Może, jeżeli byście... Robię film, nagrywam film i 21 ma on się pojawić w sobotę. Więc dziwne by było na przykład, jakbym dozbierał na komputer dopiero w lutym. Dopiero w lutym bym dozbierał na komputer. I wiecie, nagrywam 21 grudnia, a dopiero po 2 miesiącach pierwszy film i znowu tamte. Nie, więc mam pomysł taki. Co wy myślicie o tym, abym zaczął nagrywać chociaż na te 2 miesiące właśnie Pokemony. Czy Pokemon Go, czy otwieranie paczuszek, czy w sensie wiadomo, boosterków, nie? Ogólnikowo taki materiały zastępcze, że tak powiem. Jeżeli by to się w sumie sprawdziło, to bym był naprawdę ucieszony, bo też troszkę, że tak powiem, powydawałem pieniążków na to, ale tak samo na przykład mam oszczędzone tam kilka tysięcy, mam nadzieję, złotych, więc jeżeli ktoś się zna na komputerach i tak dalej, wie jaki polecić, to piszcie mi w komentarzach albo na Discordzie, jaki komputer jest waszym zdaniem ok do nagrywania, do grania i tak dalej, i tak dalej. Nie patrzcie na cenę, tylko możecie mi proponować jakieś tam komputerki, bo ja też się rozglądam, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. To w sumie chyba wszystko powiedziałem. Miałem powiedzieć, dlaczego mnie nie było, to powiedziałem. Miałem powiedzieć, kiedy wrócę, to w sumie no już wróciłem 21 grudnia, ale tutaj właśnie to pytanie dla Was, czy nagrywać dla Was content z Pokemonów? Czy to Was interesuje, czy zupełnie nie? Bo na TikToku mam zamiar nagrywać. Nie wiem, czy pod tym nickiem, czy pod innym. Mam nadzieję, że jak już to Pokemamut albo Pokemon Mamut, coś takiego. Albo po prostu Mr. Mamut na swoim starym TikToku zacznę nagrywać. Tam na pewno chcę zacząć nagrywać te Pokemony. Telefon mam ok. Telefon jest dobry, on mnie kosztował 2000, więc jest dobry, mam nadzieję, że da radę. I ogólnikowo to chyba w sumie na wszystko. Podsumowując, przeprowadziłem się 500 km, niedługo mam operację.
No i jeżeli chodzi o te znajomych, chcę po prostu powiedzieć o to, że mało osób miałem takich, które mi chciało pomóc, które mnie wspierało. Po prostu miałem ciężkie, naprawdę bardzo ciężkie ostatnie 2 lata mojego życia. Były bardzo ciężkie. Odkąd tutaj jestem, to się zmieniło. Mimo tego, że zarabiam 2 razy mniej, bo zarabiam 2 razy mniej, ale podejście się zmieniło. Ludzi, jakich tu poznałem, też są naprawdę w porządku. Pomagają, wspierają. Ja ich też, także poznałem TikTokera. Mniejszy, ale niedługo ten TikToker będzie większy. Właśnie też odnośnie Pokemonów, więc wspieramy się z nim nawzajem. On jest naprawdę spoczko. Jeżeli ktoś by chciał do niego linka, to napiszcie w komentarzu, a ja wam wyślę linka do jego TikToka. I ostatni raz mówiąc, podsumowując, tam będzie licznik, ile razy powiedziałem podsumowując. 21 będzie film. Mam nadzieję, że kilka osób z mojej starej widowni zostało. Naprawdę mam taką dużą nadzieję. Jeżeli po prostu zobaczę, że widzą to osoby losowe, to po prostu ten film, nie wiem, czy po prostu bardziej dam na niepubliczny i dam linka na Discorda. Zobaczymy, co z tym będzie. Dajcie znać w komentarzach, czy nagrywamy z tych Pokemonów, czy nagrywamy otwieranie paczek i tak dalej, i tak dalej. 21 tutaj, mam nadzieję, pod koniec stycznia lub na początku lutego będę miał już komputer stacjonarny, że będzie wszystko ok i zaczniemy nagrywanie na poważnie. I mam nadzieję też, że u Was jest wszystko w porządku, że u Was, że Wam minęły te 2 lata lepiej, milej i tak dalej. Więc do zobaczenia, mam nadzieję niedługo. I szczerze mówiąc, zestresowałem się trochę na samym początku, ale już jest ok. No to co? Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wszystko u Was ok. Kocham Was i KC Mamucik, naprawdę ja się nie zmieniłem dla Was, więc ja Was kocham i do zobaczenia. Pa!